Jesteśmy teraz w Madrycie. Na Santiago Bernabeu Real podejmuje Rosenborg Trondheim. Real w lidze spisywał się tragicznie. Znalazł się nawet w strefie spadkowej. Przegrana na tym stadionie z Realem Saragossa 1-5 przepełniła czarę goryczy. No i niewielu widzów obserwowało ten mecz z Rosenborgiem. Wszyscy liczyli jednak, że chociaż może w Europie uda się Realowi odnosić zwycięstwa. Od początku nieustanny atak gospodarzy. Swoje szanse marnowali i Raul, i Morientes. Ale w 18 minucie Jamtfal wypuszcza piłkę po strzale Savio. No i czekał już tylko na taką okazję Raul. To on zdobywa pierwszą bramkę w tym meczu. Rosenborg słynie z tego, że jest drużyną, która gra bez respektu dla stadionów, dla wielkich firm. Potrafił poradzić sobie kiedyś na San Siro w Mediolanie i grał także tutaj dobrze w Madrycie. Tyle tylko, że za ten faul podyktowany rzut karny niewykorzystany przez Fernando Hierro. Świetna interwencja Jamtfala. Do przerwy 1-0 dla gospodarzy. Po przerwie ruszają piłkarze z Trondheim. Pierwsza szansa niewykorzystana, ale z rzutu rożnego dośrodkowuje Skammelsrud. John Carew wysoko wyszedł do tego zagrania. Świetny strzał głową napastnika z Trondheim i 1-1. Kolejna akcja, ponownie Carew. No i broni Iker. Jeszcze ostro zaatakowany przez jednego z rywali. Wciąż remis na Santiago Bernabeu, ale w 85 minucie kapitalna akcja, którą kończy celnym strzałem Savio. Zaczęło się od Redondo, później piłkę zagrywał Savio, Morientes i celny strzał Brazylijczyka. Wreszcie w 91 minucie Roberto Carlos ustala wynik meczu na 3-1. Efektownie Brazylijczyk w polu karnym. Spokojny, pewny strzał. Na wszelki wypadek jeszcze nadbiegał tam Karambé. Dumny Roberto Carlos z tego, że przywdziewa strój królewskiego klubu. Zwycięstwo, drugie zwycięstwo Realu w tej fazie Ligi Mistrzów, mówi Nils Arne Eggen, trener Rosenborga.
Dość długo w drugiej połowie trzymaliśmy wszystko pod kontrolą.
Vi fikk en tidlig skåring, det er bra. Og vi hadde faktisk da flere flotte overgangsmuligheter som vi da ikke er presis og god nok.
Zdobyliśmy szybko wyrównującą bramkę. Mieliśmy szansę na to, aby zdobyć z kontry kolejne gole, ale nie udało.
Det må vi bare.
W grupie C po dwóch seriach spotkań Real Madryt z kompletem punktów, Bayern Monachium 4 punkty, Rosenborg 1 punkt na koncie i Dynamo Kijów bez.